Bardziej doświadczony. Filip Rorant, Fundacja DKMS Polska, koordynator do spraw rekrutacji dawców.
O co najczęściej pytają ci, którzy się rejestrują?
Czy pobranie szpiku jest to wielka igła w kręgosłup i paraliż? Nie.
Czy tak jest?
Nie jest to wielka igła w kręgosłup, nie jest to paraliż. Pobranie szpiku wiąże się z pobraniem z talerza kości biodrowej. Pobieramy 5% szpiku z całego organizmu, który się regeneruje w ciągu 10-14 dni. I ten szpik jest pobierany pod pełną narkozą. Jest to bezbolesne, narkoza trwa godzinę z wybudzeniem, więc jest to krótka, płytka narkoza. Nie mamy się czego obawiać, nie ma żadnych skutków ubocznych, jedynym może być ewentualny ból w tym miejscu. I tyle. A drugim skutkiem ubocznym to jest uratowane czyjeś życie. A w lubuskim?
Czyli co pan kameruje?
Paulina jako pierwsza oddała krew do analizy, dowie się za 2-3 miesiące, dostanie za 2-3 miesiące kwitek, że jest już w bazie dawców. Bolało?
Nie.
Krew oddajesz wcześniej, tak już mówiłaś, czyli jesteś obeznana z igłami, nakłuciami i tym wszystkim.
Tak.
A komuś, kto nigdy nie oddawał krwi, nigdy nie było takich badań, co byś powiedziała? Dlaczego warto?
Warto pomagać ludziom, bo może też z naszej rodziny ktoś będzie potrzebował tego, więc nie jest straszną rzeczą, więc lepiej oddać komuś, jeżeli można pomóc komuś uratować życie.
Kto nie może być dawcą bezwzględnie?
Nie mogą być dawcą osoby, które miały żółtaczkę typu B i C. Wszelkie zmiany nowotworowe. Tych wykluczeń jest bardzo dużo. Ja tu podaję przykład. Każdy, kto chce przyjść się zarejestrować, ja mam ze sobą listę wykluczeń przygotowaną przez naszego lekarza chirurga, hematologa, jak również listę wykluczeń zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia, tak? Więc tych wykluczeń jest bardzo dużo, jest ich około 400, dlatego mamy taką listę, żeby było to jasne i klarowne.
W jakim wieku może być chętny do zbadania, do przebadania?
Zarejestrować się mogą wszystkie osoby, które ukończyły 18 rok życia i nie przekraczają 55 roku życia. Co jest jeszcze ważne, muszą ważyć minimum 50 kg i nie mogą mieć zbyt, zbyt dużej nadwagi.